Tylko nie łam prawa.
It's done, sir.
W porządku.
Do me a favor, run a make Michigan five oh eight four P G.
Sprawdź dla mnie Michigan pięćdziesiąt osiemdziesiąt cztery P G.
Roger, two three seven oh.
Why you don't just pull him over for questioning?
Dlaczego go nie przesłuchamy?
Hey, you want to scare Jared, right?
Chcesz przestraszyć Jareda?
I want to scare this guy. We'll make him nervous.
Ja chcę przestraszyć tego gościa.
Maybe he'll do something stupid, run a red light, spit out the window.
Wkurzymy go. Może zrobi głupstwo, na przykład splunie przez okno.
Then I can fry his ass.
Wtedy przypiekę mu tyłek.
Fry his ass? Very severe punishment for spit out the window.
Przypiec tyłek? Sroga kara za plucie przez okno.
Yeah, well, you're in America now, pal.
To Ameryka.
two three seven oh.
Go ahead.
Słucham?
two three seven oh, car registered H W Scully, no known residence, only address P O Box two five oh four seven, Detroit.
Właścicielem samochodu jest H W Scully. Mamy tylko jego adres.
Illegal U-turn.
Zawracanie w niedozwolonym miejscu.
Turn on that fryer.
Mamy go.